Zobaczmy, jak to sytuacja z zombiakami, zombiakami wygląda. Na razie jeszcze są daleko od murów, także jakieś większe zagrożenie w tym momencie yy, nie stwarzają. Ale z czasem pewnie, z czasem się to z pewnością <laughs> zmieni. Tu mnie martwią te zombiaki, kurczę, to jest masa, strasznie dużo ich jest, tu jakieś wybuchowe też są, popatrzcie, z tymi minami, no nieciekawie to wygląda. Witam was serdecznie, ja jestem Didi, a my sobie wracamy do Rimworlda. Długo, długo odcinka nie było, za co <laughs> muszę was przeprosić, bo z pewnością wielu z was na, na, na ten odcinek czekało. Słuchajcie, Rimworld się nagrywa bardzo, bardzo długo. Ja dużo czasu potrzebuję, żeby nagrać Rimworlda. Czasami yy, przez dwie godziny potrafi nic się nie wydarzyć w tej grze, a jeżeli coś już się wydarzy, to tak mało ciekawego, że nie ma sensu tego nagrywać i pokazywać na odcinku, ponieważ nie chcę powielać też yy, jednych i tych samych sytuacji, które się tutaj zdarzają. Yy, yy, słuchajcie, muszę wam <laughs> wytłumaczyć, co tu się w ogóle wydarzyło, ponieważ już pewnie zauważyliście, że yy, mamy zmiany. Ano, mamy nową kolonię. Co się wydarzyło z tamtą, już wam tłumaczę. Yy, bardzo szybko padło. Po ostatnim odcinku, który nagrałem, jeszcze chwilę grałem i słuchajcie, pięć osób dostało yy, szału, w sensie załamania nerwowego i tam wybiegło w stronę zombiaków. Ja ich nie mogłem zatrzymać. Poginęli w ogóle i mówię, nie, bez sensu w ogóle. Trzeci odcinek, czy który tam mieliśmy, drugi czy trzeci i praktycznie po kolonii. Więc nie było sensu tego nagrywać. Ja bardzo źle podeszłem do ostatniego, do ostatniej kolonii. Nie, nie powiem wam, że nie dopilnowałem naszych kolonistów. Nie dopilnowałem tego, żeby oni mieli dobre humory, żeby mieli dobre nastroje, przez co właśnie oni dostali tego załamania. Tutaj postanowiłem ten błąd naprawić, między innymi tym, żeby budować im pokoje. Wprawdzie tutaj jeszcze wiele z nich, z tych osób mieszka razem, ale ja już tutaj powolutku zaczynam budować pokoje. W tym odcinku sobie je budujemy. Może ja wam pokażę kolonię, ale to może za chwilę, jak się jaśniej zrobi. Także żebyście lepiej widzieli, nie? Co tu się, co tu się dzieje, jak to wszystko wygląda, jak mapka wygląda, jak się przedstawia. No i oczywiście przedstawię wam waszych kolonistów, kto jak wygląda. Z pewnością jesteście ciekawi yy, też i tego, nie? Także widzimy się za chwilkę. Słuchajcie, mamy już, yy, jaśniej się zrobiło, mamy dzień, także pokażę wam może mapę, od tego zaczniemy. Yy, Prawa strona mapy to góry. Yy, Tutaj mamy tą, tą bazę tak mniej więcej bardziej na północy. To jest, to jest taki środek mapy bardziej. Nie tak wybierałem, żeby to było mniej więcej środek.
Tutaj też jest parę gór, troszkę takich górzystych, więcej skał, nie? No i o dziwo jeszcze zombiaki się nie pokazały, nie wiem dlaczego. Dałem na chyba, czekajcie, na czwarty dzień dałem, a mamy bodajże szósty dzień. W kolonii jeszcze zombiaki nie przyszły, zobaczymy, może tej nocy się pojawią. No i słuchajcie, tutaj wasi są też wasi koloniści, Kama Karaoke, Kromka, Kotrodegon, Jakuba, Kotik, Whipmaker, Kiyoku, Atrajek, Krystian, no i Everest. Everest, ty nie byłeś w poprzedniej kolonii, <laughs> ponieważ brakowało nam kolonisty dziesiątego, tam była walka i go porwali ci piraci. Także Everest, witamy ciebie w kolonii. Chciałeś być, jesteś. I co, może zaczniemy dzisiaj, zrobimy sobie pokoje dla tych kolonistów. Nie chcę, żeby oni znowu tutaj im na, nastroje spadały. Oni nie lubią spać w jednym pomieszczeniu z innymi kolonistami, także przydałoby się te pokoje im zrobić osobne. Chociaż nastroje u nich nie najgorsze, powiem wam. Nie jest źle. Tu mamy zasadzone kilka pól. Mamy kogoś, kto, kto ma poziom ósmy, jeśli chodzi o rolnictwo, a poziom ósmy jest potrzebny do tego, żeby sadzić korzeń leczniczy, także korzeń leczniczy także, także sadzimy. I tutaj tak, może, mamy pierwszą linię obrony, to jest, tutaj znaczy się buduje, taka naj, najważniejsza, najważniejsza będzie tutaj linia obrony. Ona się tutaj buduje, ona będzie oczywiście grubsza, z kilku murów będzie się składała. Później mamy tutaj drugą linię. No i tutaj takie słabsze linie, słabsze dlaczego? Ponieważ drewniane. Chciałem jak największy teren odgrodzić od naszej bazy, żebyśmy mieli możliwość chodzenia tutaj, zbierania spokojnie drewna i tak dalej, chociaż zdaję sobie sprawę, że zombiaki tak rozwalą bardzo szybko te, te pierwsze mury, ale to tak na, wiecie, to jest taka pierwsza linia obrony, nie? Żebyśmy tutaj mieli jak największą przestrzeń do działania dla naszych kolonistów. Ale główna, główna baza będzie tutaj, będzie się składała z dwóch linii obronnych, właśnie z tej tutaj takiej zewnętrznej, yy, która jest z tej strony, tutaj osłania nas góra, no i tutaj jeszcze taki krótki murek musieliśmy wybudować i tutaj będzie ta wewnętrzna linia obrony. Tutaj taki mur buduję. W sumie dobudujmy go sobie teraz, ponieważ mamy cegły, mamy osiemdziesiąt pięć cegieł, powinno starczyć. Yy, oczywiście będzie to tutaj ten mur z tymi okienkami. Czekajcie, tutaj też sobie to dobudujemy. Niech oni to skończą, ale postaram się, żeby ten mur był jednak przynajmniej trzy, trzy części miał. Chociaż nie jestem pewien, czy jeżeli postawimy jeden mur koło drugiego, czy oni będą w stanie przez niego strzelać. Wiecie o co chodzi, że postawię tutaj takie na przykład jeszcze jeden mur z okienkami, jak oni tutaj koloniści będą stali, czy będą przez ten podwójny, czy ten potrójny mur mogli strzelać. To mnie ciekawi. Dajcie mi znać, jeżeli, <laughs> jeżeli to wiecie. Hmm, tutaj przydałoby się wejście zrobić jeszcze. Może postawimy sobie w tym miejscu tutaj. Muszę zobaczyć, czy oni są w stanie, koloniści, przechodzić. Chociaż raczej wątpię, nie, źle to, źle to robię. Może tutaj postawmy mur.
Tu niech będzie mur, dobra. Tutaj niech będzie mur. A może, może wejście postawmy sobie tutaj, co? Za mało w magazynie. Dobra, no, nie mogę postawić. Ach. Teraz powinno da-, dać radę, mam dwadzieścia. Nie da rady. Dobra, później sobie postawimy to wejście. Nie podoba mi się tutaj ten kręcący się mega leniwiec, on może nas zaatakować. Bardzo mi się to nie podoba, trzeba by go ustrzelić. Mm. I tak, jeśli chodzi o jedzenie, to mamy jeszcze piętnaście posiłków, ale zaczęli już nam zbierać, także mało dosyć, ale zaczęli już nam zbierać ryż, także powinienem móc za chwilę y, przystąpić do robienia sobie posiłków. Ym, tutaj ktoś mi pisał ostatnio, ym, żebym zrobił więcej stołów badawczych. Myślę, że jeden jednak starczy. Tutaj mamy Everest, popatrzcie. Everest y, jest naszym badaczem głównym. On ma te badania na jedynce, także on praktycznie cały czas siedzi przy stole i bada, tylko kiedy ma wolną chwilę. Myślę, że nie ma sensu robić drugiego stołu. No jak ja bym chciał tutaj tą bazę rozlokować, ale to może później, później może się tym zajmie. Najpierw pokoje, najważniejsze są pokoje. <clears throat> Chcę, żeby nasi koloni-, nasi koloniści czuli się jak najlepiej w naszej bazie. Może te pokoje, pomyślałem, że pójdziemy sobie tutaj troszkę w głąb góry, tylko ja się boję, boję się, że za-, jak zacznę tu kopać, czekaj, strasznie cicho w ogóle gra jest. Może sobie zwiększmy głośność, co? Okej, troszkę muzyczkę, delikatnie muzyczkę, nie za dużo, żeby mnie nie, za-, nie zagłuszała. Ym, tutaj sobie w głąb góry pójdziemy, tylko ja się boję, że jak zacznę kopać tutaj, to znowu te robaki zaczną wychodzić. No i się zastanawiam, czy ma jakiś wpływ na to, na te robaki, to czy postawimy tutaj na przykład podłogę i czy one przez tą podłogę potrafią się przekopać. Też dajcie mi znać, jeżeli wiecie. Powiem wam, że w sumie trochę godzin już mam w Rimworlda, a nie ogarnąłem tego, czy faktycznie one potrafią przez podłogę się wyk-, przekopać, czy tylko się przekopują te robaki, jeżeli nie ma podłogi po prostu, nie? Tutaj mam jeszcze, czekajcie, klimatyzatory, ponieważ miałem falę gorąca. Je sobie rozbierzmy, nie są one już tutaj potrzebne. Tu będzie nasza spiżarnia. Nasza spiżarnia. Tutaj będzie kuchnia połączona z jadalnią. Muszę sobie oświetlić ją. Tutaj w ogóle prąd nie dochodzi. Czekajcie, damy sobie zasilanie. Damy sobie zasilanie tutaj. Ściągnąłem mod na świateł-, na te lampy w murze. One są bardzo praktyczne. Denerwują mnie te lampy, które tak stoją sobie. Wiecie, te, te zwykłe lampy z gry, lampy stojące. One tylko miejsce zajmują. A te w, w ścianie są bardzo fajne i myślę, że je będziemy tutaj sobie do bazy dawać, chociaż one chyba słabiej oświetlają, mi się wydaje. Takie mam wrażenie. Mm. Dobra, czekajcie. Po-, podejrzewam, że w tej nocy właśnie przyjdą zombiaki. Zobaczymy, bo dziwne, że właśnie zombiaki jeszcze się nie pokazały. Tutaj Trumbo chodzi. Przydałoby się go ustrzelić, bo On jest bardzo wartościowy, powiem wam, ale może sam padnie, bo ja w sumie tu odgrodziłem teren i on nie może teraz wyjść. To może, może sam padnie, nie wiem. Właśnie ciekawe jest, co się stanie, jak on będzie głodny. Co on je w ogóle? Je ciernie. Aha, on rośliny zjada. Dobra, czyli w sumie nie padnie z głodu. Trzeba by go ustrzelić. Kapsuły transportowe, co tu mam wylądowało? O, to by przydałoby się pozbierać, jak to daleko jest. Niedaleko. Blisko bazy, dobra. Tu muszę uważać, bo tu pająk jest. A padł pająk. Nie żyje. A dziwne, ja go nie zabiłem. Może z głodu, albo jakieś zwierzę go zabiło? Ale lepiej, lepiej dla nas. Mam nadzieję, czekajcie, zobaczymy, czy są jakieś inne pa- pająki. Pamiętamy z poprzedniej serii, że <laughs> pająki są bardzo niebezpieczne. Także mm, zobaczmy sobie, czy mamy tu jakieś pająki jeszcze. Ym, gdzie to się... Nie, chyba nie ma. Z tego co widzę, to nie ma. Dobra. Czyli dobrze. Mamy tutaj też wśród naszych kolonistów jest chyba trzech nocnych marków. Trzech albo czterech. Raz, dwa, trzy. Trzech nocnych marków. Kromka jest nocnym markiem, w nocy pracuje, w nocy jest aktywny, w dzień śpi. Kromka, Kotrodegon oraz Whipmaker. To są, to są nasze nocne marki i one w nocy, oni w nocy głównie tutaj, tutaj działają. Dobra, może zacznie, zajmiemy się w końcu tymi, tymi pokojami, ale to może zacznę robić, żebyście lepiej widzieli w dzień, prawda? <laughs> Znowu jest, mamy noc, także zobaczymy się za chwilkę. Okej, część, już większość kolonistów wstała. Właśnie skoczyło nam jedzenie, czyli przydałoby się tutaj kuchnię zagospodarować. Stawimy tutaj sobie oczywiście kuchenkę elektryczną, ponieważ mamy już prąd. Stawimy sobie kuchenkę, może nawet dwie kuchenki. Tutaj by się przydała druga. Hmm. Tutaj takie przejście zrobiłem, takie jakby kolumny, nie? I tutaj będzie stołówka. Tu będziemy mieli stołówkę. Czekajcie, może ją, ona taka większa powinna być, czyli może pociągniemy ją sobie w tę stronę. Aha, bo tutaj mamy stół, ten yy, kamieniarski. Dobra, gdzieś stołówka będzie, myślę, że tej wielkości. O, tej wielkości tutaj za chwilę postawimy sobie stół. Zobaczmy sobie, jakie mamy stoły. Tutaj te podstawowe, ale z Rimkea tutaj ten mod jest. Może tutaj jakieś stoły mamy? Nie, tutaj nie mamy stołu. A z dekoracji też nie. Mm, struktury nie. Jednak muszę wybrać meble. A mebel plus? Mamy coś fajnego? Lady mamy, nie. Stołu też nie mam. Dobra, z tych, z tych stołów sobie weźmiemy. Czekajcie, coś takiego wielkiego chciałbym. Ich jest dziesięć, czyli przydałoby się takie dwa duże stoły postawić przynajmniej. Mm, może postawmy sobie na razie jeden. Ja wątpię, żeby oni wszyscy naraz jedli jednak posiłki. Czekajcie, w ten sposób? W ten sposób, to gdzieś po środku, tak nie? Tak będzie dobrze? Tak myślę, że będzie dobrze. Najwyżej później przeniesiemy ten stół. O.
Niech postawię tutaj stół. I tak, mamy już kuchenkę elektryczną. Zróbmy sobie stołek do niego, żeby im się przyjemnie tu pracowało. No i zlecenia. Dodajmy oczywiście posiłki, proste dania na razie. Ja nie będę na razie polował, powiem wam, że, bo to może być problematyczne z tymi zombiakami. Yy, I raczej ciężko będzie polować na mapie, gdy będą zombiaki. Zróbmy sobie rób do uzyskania tak z dwustu posi- dwieście posiłków, żebyśmy mieli na stanie. To będziemy wtedy zabezpieczeni, jeśli chodzi o posiłki. I to to jest kucharzem. Mamy w tym momencie dwóch kucharzy. Jest nim Kama Karaoke oraz Krystian. Także bierzcie się powoli do roboty. Tak o, tutaj stół szachowy sobie przeniesiemy i wybudujemy sobie drugi piec. Tylko czekajcie, gdzie? Może zróbmy sobie właśnie mm, pokoje teraz, a później zrobimy sobie pokój do zabaw, do rekreacji. Zróbmy sobie pokoje dla nich, naszych kolonistów. Dziwne, ponieważ y, krwiożercza sfora, kurczę. Dziwne, bo zombiacki jeszcze się nie, pokaza-, nie pokazały. Nie wiem, o co chodzi. Psy jakieś tutaj idą, ale, ale nie powinni do nas dojść. Gdzie są nasi koloniści wszyscy? Może ja zamknę tutaj bramy dla nich, co? Wszyscy są w środku? Chyba wszyscy są w środku. trzy, sześć, dziewięć, dziesięć. Dobra. Ja pozamykam sobie tutaj przejścia, żeby oni nie wychodzili mi. Zakaz im zrobimy. Żeby na tą sforę tutaj nie trafili, nie? Okej. Kurde, nie wiem, naprawdę, bo jest chyba siódmy dzień się zrobił, a ja a ciągle zombiaki nie przyszły. Bardzo dziwne. Nie wiem dlaczego. Ale mod mam włączony z zombiakami. Dajcie mi znać, jeżeli wiecie, o co chodzi. Bo ja nie wiem, dziwne, że jeszcze zombiaki się nie pokazały. Że tutaj wszędzie mam zaznaczone, żeby one przyszły, popatrzcie. Że przychodziły spoza mapy. Nic tu nie powinno przeszkadzać, jeśli chodzi o zombie. I mam na razie na początek trzysta pięćdziesiąt zombie, ale będziemy to sobie z czasem zwiększać. Oczywiście zombiaki będą wszystko niszczyć. Hmm. Hmm. Kiedy mają się pojawić? Jak jest ciemno, no ale o co chodzi? Nie wiem, zobaczymy jeszcze. Zobaczymy, może, może się pojawi niedługo, jeszcze kilka dni tutaj zrobię, ale jak się nie będą pojawiać przez dłuższy czas, no nie wiem. To znaczy coś się zdupiło, <laughs> że tak brzydko powiem. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, może pokoje sobie wybudujmy gdzieś tutaj. Na górze będziemy ciągnąć te pokoje. I ewentualnie w bok tutaj w stronę góry, nie? Tutaj jeszcze jeden pokój byśmy zrobili. Kawałek statku kosmicznego, jego sobie rozbierzemy. Tym, tą sforą się nie przejmujemy, nie gdzie, gdzie oni poszli, gdzieś tutaj pewnie latają. Opadną z sił i po prostu przestaną być wściekłe te pieski. Poleci tutaj jeden, ale on nie ma, nie ma jak dojść, no wszystko jest zablokowane tutaj. Czy oni będą atakować mury? Raczej nie, nie? Nie. Yy, dobra.
Pociągnijmy sobie tutaj pokoje na górze. Hmm. Pokoje robię małe, nie robię dużych pokoi. Tak trzy na trzy jest, tak? trzy na trzy, spoko. Powinno starczyć naszym kolonistom. W ostatnim serii robiłem bardzo duże pokoje i w sumie to nie było takie potrzebne, tylko miejsca kupy zajmowało. Czekajcie, zróbmy im drzwi oczywiście. Czekajcie, drzwi tak, żeby po środku były. O, będę się starał. Ok, będziemy mieli trzy, cztery. Tutaj ten pokój większy jest jeden. Będziemy musieli obczaić, kto to tutaj jest zachłanny albo chciwy z naszych kolonistów. trzy, cztery, tutaj będzie piąty, szósty, siódmy, ósmy. Czyli będziemy jeszcze dwa potrzebować pokoje. A czekajcie, tu mi nie róbcie ściany, tylko zróbcie mi tutaj klat, kratkę wentylacyjną. O. I będzie idealnie, super. Ok, mamy nasze trzy pokoje zbudowane. Yy, wybierzmy sobie tutaj... O, Whipmaker tutaj będzie miał pokój. Po kolei może, nie? Kama Karaoke oraz Atrajek. A w ogóle mieliśmy zobaczyć, który z nich jest chciwy. <laughs> Zobaczmy to sobie. Czekajcie, postać. Psychopaty szybki sen, Kiyoku. Yy, Kiyoku, psychopaty, zwinność. Kromka. Wiem, że któryś na pewno tutaj był zachłanny. Nocny Marek, kupia psychika. Whipmaker, yy, Nocny Marek, duża atrakcyjność, naturalizm. Everest. Zwinność, uprzejmość, chciwość. O właśnie, potrzebuję naprawdę imponującej sypialni. Everest. Everest, <laughs> czyli już wiemy, że ty dostaniesz tutaj, jak, jak uśmiechnięty sobie śpi Whipmaker. Yy, fajną fryzurę ma, nie? <laughs> Whipmaker, podoba mi się taki kurde, taki, taki wariatuncio, wa, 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 Whipmaker taki wariat, nie? Yy, wolne Everest. Ty tutaj będziesz miał yy, pokój, potem, ponieważ ty jesteś chciwy, więc będziesz miał największy pokój. Ym, tu jest wolne, wolne, czyli tutaj sobie przeniesiemy może Krystiana, bo tutaj z Kromką śpi. Czyli ten pokój będzie miał Krystian. Chodź tu, Krystian. O. Jakuba, Kotrodego, Kotik tutaj śpią razem. No będą musieli spać razem na razie, ale dorobimy niedługo dwa pokoje, także i oni będą mieli pokoje. A tymczasem doróbmy im tutaj lampki i podłogę. Podobają mi się tutaj, tu jest masa różnych podłóg, które możemy z modów robić. Nawet podłoga w kształcie trawy jest, także <laughs> dosyć ciekawie. Udekorujmy sobie tutaj tą drewnianą podłogą, takimi panelami. One mi się podobają najbardziej.
O. Im będzie już przyjemniej, prawda? W naszej kolonii. Okej. Okay. Tutaj doróbmy sobie, stół już zbudowali, czyli mebelki sobie doróbmy. Może jakieś takie fajniejsze krzesła wybiorę. Gdzieś tutaj były takie kwadratowe, fajne krzesła. O, kwadratowe krzesła obiadowe. One są eleganckie, je sobie zróbmy tutaj. O, na osiem osób, popatrzcie. W sumie możemy jeszcze tutaj dostawić krzesła i będzie się mieścić dwanaście osób w sumie. Dobra, w końcu pojawiły się <laughs> zombiaki. Już się zacząłem martwić, że mod nie działa albo coś. Ale długo to trwało, nie wiem dlaczego tak dziwnie. E, tutaj jakaś grupa taka większa zombiaków się zebrała, to jakiś atak zombie nastąpił. Ale myślałem, że one będą szły w stronę bazy, ale całe szczęście się w stronę bazy nie poruszają. Przy murach jeszcze praktycznie zombiaków nie ma. Najbliżej się tutaj jakieś trzy kręcą, ale póki co nie atakują tych murów. Yy, light destroy wall. Co mi tutaj zostało zniszczone? A, światło zniszczyli przez przypadek. Tutaj te mury drewniane zaczynam mm, zmieniać na te z granitu. Takie początkowe stawiałem te drewniane, nie? Żeby szybciej wybudować tutaj pierwsze pomieszczenie dla naszych kolonistów. Zobaczmy, jak ta sytuacja z zombiakami, zombiakami wygląda. Na razie jeszcze są daleko od murów, także jakieś większe zagrożenie w tym momencie yy, nie stwarzają. Ale z czasem pewnie, z czasem się to z pewnością <laughs> zmieni. Tu mnie martwią te zombiaki, kurczę, to jest masa, strasznie dużo ich jest, tu jakieś wybuchowe też są, popatrzcie, z tymi minami, no nieciekawie to wygląda. Mm. Tutaj jeszcze odgrodziłem taki teren yy, murem też wcześniej. Po co ja ten mur wybudowałem? Ponieważ pomyślałem, że może w przyszłości yy, będzie potrzeba jakiś wybudować, yy, nie wiem, formę ucieczki, jakąś drugą taką, yy, wiecie, wyjście ewakuacyjne zrobić. I pomyślałem, że tutaj przydałoby się ogrodzić jakiś teren, który będzie osobną, osobnym takim terenem od naszej bazy. I postanowiłem ten teren tutaj ogrodzić, chociaż nie wiem, czy te zombiaki za chwilę nie zaczną rozwalać tych murów, ale może nie, nie będą ich ruszać, nie wyczuwając tutaj naszych kolonistów, ponieważ tutaj oczywiście nie znajduje się żaden z naszych kolonistów. No i co? Dwa pokoje będziemy musieli jeszcze dobudować dla naszych kolonistów. Powoli będziemy tutaj bazę rozbudowywać w stronę, kopiąc tutaj, tutaj pomieszczenia, taki bunkier w tej górze. Tu będzie nasza główna baza. Jak macie jakieś pomysły co do budowy tej bazy, dajcie znać. Odcineczek ja już będę powoli kończył. Mam nadzieję, że w miarę, w miarę dłuższy taki nagrałem niż ten piętnaście minut, które ustaliłem standardo-, standardowego odcinka. No i mam nadzieję, że uda mi się wrzucać jednak cięższe, częściej odcinki z Rimworlda. Wiem, że na to czekacie. Bardzo was przepraszam, że tak rzadko one są, ale tak jak mówiłem, masę czasu na Rimworlda trzeba poświęcić. Tak samo na Seven Daysa, które, który też bardzo lubię, a bardzo rzadko teraz nagrywam, ale tam też masę, masę czasu trzeba poświęcić, żeby coś nagrać, pokazać ciekawego.
Mm, no i co? I mam nadzieję, że będziecie wyrozumiali i zrozumiecie, jeżeli troszkę rzadziej te odcinki faktycznie z Seven Daysa i z Rimworlda będą się pokazywać niż odcinki z pozostałych serii u mnie na kanale. Dobra, ja już kończę powolutku. Yy, yy, co, oczywiście wszystkie te osoby tutaj, które, które się znajdują, wszystkie wasze niki, wasze imiona biorą udział w konkursie. Pamiętajcie o konkursie. Gramy o doładowanie na platformę Steam. Kto ostatni dożyje do, do po prostu ucieczki z tej planety, kto ostatni opuści statkiem planetę w Rimworldzie, ten wygrywa doładowanie na platformę Steam. Dobra, ja już się z wami żegnam. Pamiętajcie o lajkach, koniecznie komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcinku z Rimworld. Trzymajcie się, piona!